Marcin Trociński, Widzew Łódź. Witam Państwa na briefingu przed meczem dwudziestej trzeciej kolejki P K O B P Ekstraklasy pomiędzy Widzewem Łódź a Wartą Poznań. Spotkanie, jak doskonale wiemy, zaplanowane jest na najbliższą sobotę na godzinę piętnastą, a w dzisiejszym briefingu biorą udział trener pierwszej drużyny Widzewa Janusz Niedźwiedź, a zespół dzisiaj reprezentuje Mateusz Żyro. Tradycyjnie bardzo proszę najpierw o pytania do trenera.
Maciej Wenerski, T V P trzy Łódź. Panie trenerze, czy Warta Poznań trochę pana przestraszyła tym swoim ostatnim występem? I jak ten zespół się zmienił od waszego ostatniego rozegranego mhm. meczu, wygranego dość szczęśliwie jeden zero?
Przede wszystkim e, Warta w ostatnim czasie, e, tych ostatnich tygodni, miesięcy, bo obserwujemy ten zespół jak, jak wiele innych zespołów w naszej lidze, więc zrobił, zrobił postęp, jeśli chodzi o, o, o grę w ataku pozycyjnym. Na pewno widać te powtarzalności w Warcie i, i dobre ułożenie taktyczne tego zespołu. Jeśli chodzi o mecz z jesieni, to już jest historia, my tym meczem nie żyjemy. Oczywiście to było piękne zwycięstwo, bo w bardzo trudnym meczu w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie przechyliliśmy szalę na swoją korzyść, ale dzisiaj to jest już, tak jak powiedziałem, historia. Skupiamy się tylko na sobotnim meczu z nimi.
Znowu impuls do zmian dali rezerwowi, przede wszystkim Norweg Hansen. Czy można się spodziewać zmian w składzie, czy bardziej będzie pan dostosowywał, dostosowywał taktykę pod przeciwnika?
Zmiany w składzie będą, bo nie będzie Jordiego Sancheza, więc to już jest jedna wymuszona zmiana. Natomiast nie wykluczone, że będą kolejne zmiany, bo zawodnicy bardzo dobrze pracują i, i czy Norman Hansen, czy inni zawodnicy naprawdę dają powody do tego, żeby na nich stawiać. Są w dobrej dyspozycji, więc mamy tutaj naprawdę pole wyboru, jeśli chodzi o podstawową jedenastkę, ale pamiętajmy, że zmiennicy to też są zawodnicy, którzy mogą zmienić oblicze tego meczu i, i każdego kolejnego, i to też są ważne postacie. Widzimy po tych wejściach Normana Hansena, że jak wchodzi, to, to też strzela bramki i to też są dobre zmiany.
To jeszcze chciałem właśnie zapytać o Jordiego i jego dość emocjonalny wpis. Czy wy z nim rozmawialiście, czy, czy staracie się mu jakoś pomóc i czy my właściwie zdiagnozowaliśmy problem, że chodzi tutaj po prostu o, o nieskuteczność? Czy może jest inny powód?
Przede wszystkim Jordi jest częścią drużyny, więc my, my rozmawiamy, my cały czas jesteśmy w kontakcie. Jordi jest bardzo ambitny, bardzo ambitny. Myślę, że wszyscy widzimy, jak bardzo mu zależy na, na grze dla Widzewa i jak wiele z siebie daje i, i po prostu ma nasze wsparcie, ale też przede wszystkim każdy zawodnik ma to wsparcie i to jest tak, że jesteśmy zespołem i wszyscy razem, czy to w szatni, czy, czy poza boiskiem. Pamiętajmy, że Jordi w tym roku nie strzelił bramki i być może to jest też powód dlatego, że, że takie gdzieś emocjonalne wpisy, natomiast tutaj rozmawialiśmy i jest wszystko pod, pod kontrolą.
Robert Fiećko, Telewizja To Ja, witam trenerze. Ja bym chciał dopytać o stan zdrowotny zespołu, bo, bo zdaje się, że tam Bartek Pawłowski jeszcze miał jakieś małe dolegliwości.
No było kilka dolegliwości po, po tym ostatnim meczu, natomiast e, od nowego tygodnia robimy wszystko, żeby doprowadzić każdego zawodnika do, do stanu używalności. Mamy jeszcze przed sobą dwie jednostki treningowe, więc e, to też jest czas, w którym mamy możliwość, e, żeby każdy doszedł do, do stuprocentowej e, formy.
To ja tylko jednym, poprosiłbym o jedno zdanie a propos meczu z, z Legią. Czy ma, miał pan pretensje większe do Christophera, że nie podał do, do Marka czy tam do Jordiego w tej ostatniej akcji, czy, czy po prostu jest bohaterem tego spotkania, bo, bo rzeczywiście ładnie wszedł w, w mecz?
Zaliczył dobre wejście, strzelił bramkę. Oczywiście mogło to być jeszcze okazalsze niż, niż tylko bramka, natomiast my już tym meczem nie żyjemy, zakończyliśmy temat w poniedziałek i nasze myśli są tylko i wyłącznie przy sobotnim meczu z Wartą.
Bardzo proszę, czy są jeszcze pytania do trenera? Jeśli nie, no to przechodzimy do drugiej części naszego dzisiejszego spotkania. Do waszej dyspozycji będzie Mateusz Żyro.
Mój, mój mikrofon. Dziękuję. Mateusz, Mateusz to, to ja dopytam o to spotkanie z Legią.
Bardzo proszę.
Jak się grało na Łazienkowskiej?
No, na pewno piękne przeżycie dla nas wszystkich, no bo stadion wypełniony po brzegi, kapitalna atmosfera, więc y, dla takich, y, dla takich meczów y, się gra w piłkę, no i, i na pewno to, to było super przeżycie dla nas wszystkich.
Macie taką, taki świad- taką świadomość, że, że taki prawdziwy klasyk wrócił, że tutaj nie, nie, nie było jednego zespołu, który był lany po prostu, tylko dwa, dwie mocne, równorzędne drużyny się spotkały.
Tak, tak, no wynik gdzieś też to odzwierciedlał, tak, bo mecz na dobrą sprawę mógł pójść w jedną lub w drugą stronę, my w sumie mieliśmy tę tę piłkę meczową, ale tak nawet dla postronnych kibiców myślę, że to było bardzo dobre widowisko, gdyż spotkały się dwie drużyny, które chciały grać w piłkę i, i ten element, te elementy gry yy, ofensywnej były, były z dwóch stron, dlatego, dlatego myślę, że ten klasyk sprostał oczekiwaniom wszystkich.
I teraz spotkanie z Wartą Poznań. No, gatunkowo wydawałoby się inne spotkanie, ale nie, te też trzy punkty rozdają w tym meczu, więc nie, nie będzie problemu z koncentracją?
No dokładnie tak, dokładnie tak. Tak jak trener powiedział, w poniedziałek już zamknęliśmy temat Legii i, i tu tak sztab nas bardzo mocno uczula na ten mecz z Wartą, bo, bo to jest bardzo dobra drużyna, co pokazała w ostatnim meczu, yy, zwycięstwo pięć do jednego, więc, więc to nie jest, to nie jest przypadek, bardzo dobrze zorganizowana, więc myślę, że podejdziemy tak jak do każdego meczu z pełną koncentracją i, i, i z chęcią zwycięstwa i mam nadzieję, że zapunktujemy.
Czy te pięć bramek strzelonych przez Wartę to dla bloku defensywnego Widzewa jakaś taka żaróweczka ostrzegawcza się zapaliła?
Myślę, że wiadomo, no, wygrali, strzelili dużo bramek, ale, ale przed każdym meczem, no, taką mam filozofię, że, że patrzymy na każdy kolejny mecz, e, dlatego na pewno zwrócimy uwagę na, na, na mocne strony ofensywy Warty. Widzieliśmy, jak, jak te bramki zdobywają, też bardzo dobre stałe fragmenty gry, dlatego e, będziemy nad tymi wszystkimi elementami jeszcze, jeszcze pracować i, i pracowaliśmy w tygodniu e, i będziemy bardzo dobrze przygotowani na pewno do tego spotkania i, i kwestia, żeby, żeby właśnie ta koncentracja była na, na jak najwyższym poziomie i, i wyjść i zagrać swoje.
To ja chciałem jeszcze dopytać, na jakie elementy trener gry Warty trener zwracał wam uwagę, na co wy jako obrońcy przede wszystkim musicie uważać?
Tak jak powiedziałem, no, bardzo dobre, bardzo dobre stałe fragmenty gry. Zrelak też jest bardzo nieprzyjemnym napastnikiem. Generalnie zespół Warty też, też bardzo dużo biega, bardzo wysoko naciska zawsze przeciwników, więc tak jak dla nas obrońców, no cały czas trzeba będzie być skoncentrowanym, cały czas myśleć, obserwować, szybko podejmować decyzje, być blisko i, i, i tak jak w każdym meczu, no. Tak jak już mamy te swoje też jakieś elementy i, i, i zachowania wypracowane, po prostu to powtarzać, być blisko siebie, dobrze się asekurować i, i, i zagrać swoje, tak jak powiedziałem.
To jeszcze tylko jedno pytanie. Bardzo długo ta tabela była niesamowicie wyrównana, różnice były bardzo małe, a teraz wreszcie macie taki minimalny dystans, chyba czteropunktowy, pomijając Pogoń. Czy to coś zmienia? Czy wy już czujecie, że naprawdę walczycie o europejskie puchary i to już nie jest jakiś tam sen Beniaminka?
Nie, nie, to myślę, że absolutnie to nic nie zmienia, bo od początku sezonu mówiliśmy sobie, że patrzymy na każdy kolejny mecz. Teraz gramy z Wartą, tak jak wcześniej pan powiedział, każdy mecz jest o trzy punkty, dlatego każdy mecz chcemy wygrać, bo możemy wygrać z każdym i, i gdzie nas to zaprowadzi, na razie jesteśmy w bardzo dobrym miejscu w tabeli, wiadomo przed sezonem jakie, jakie były, jakie były oczekiwania, jakie były cele. Dlatego patrzymy na każdy kolejny mecz, żeby, żeby go zwyciężać, a gdzie nas to zaprowadzi, no świetnie by było, żeby to były europejskie puchary.
To jeszcze tylko dopytam, do tej pory ostatnie kilka spotkań, trzynaście nawet, graliście wieczorową porą, że tak powiem, a tutaj za dnia przyjdzie wam rywalizować. Czy to robi jakąś różnicę, czy, czy, czy nie ma znaczenia?
Nie, nie, nie. Myślę, myślę, że, że to nie będzie miało yy, większego znaczenia. Po prostu ten yy, posiłek trzeba będzie zjeść yy, odpowiednio yy, przed tą godziną piętnastą i, i w sumie tyle.
To ja jeszcze jedno pytanie o, o Puchar Polski, bo to też może mieć znaczenie, jeżeli chodzi o europejskie puchary. Komu kibicujecie? Rakowowi, Legii, czy może K K S-owi Kalisz, który, z którym...
Nie, Kaliszowi nie.
Dlaczego? Bo ja Kaliszowi też nawet.
Niech wygra najlepsza drużyna, która na to zasługuje.
Możesz nawet z czwartego miejsca w pucharach zagrać.
Ja wiem o tym, ale ja jestem w Kaliszu mieszkam, więc to nie ma znaczenia. Dziękujemy.
Rozumiem, nie.
Trzymajmy, trzyma, trzymajmy kciuki za Widzew i za sobotni mecz, bo to, tak jak mówiliśmy, nie będzie, nie będzie łatwe spotkanie, ale wierzymy, że, że zagramy dobre spotkanie i wygramy.
Dzień dobry, Piotr Grym, redakcja Łódzki Sport. Ja jeszcze chciałem wrócić na chwilę do tej mniej przyjemnej kwestii, bo już pan trener jako szef na ten temat się wypowiedział, ale chciałem jeszcze zapytać o was, jako kolegów z drużyny Jordiego Sancheza, czy on w takich codziennych kontaktach dał wam poznać, że coś jest nie tak, czy też byliście tak samo zaskoczeni jak mi tym jego wpisem? Dziękuję.
Tak jak y, trener powiedział, no my wszyscy, wszyscy jesteśmy razem, jesteśmy drużyną i jeśli którykolwiek z zawodników y, ma jakiś problem, to czy na mnie, czy myślę na każdego z tej szatni może liczyć, porozmawiać, więc, więc y, myślę, że nie ma, nie ma żadnego problemu, wszystko jest, wszystko jest jak najbardziej w porządku i tak jak trener powiedział, no każdy z nas ma, ma swoje ambicje, moje cele, swoje cele, więc, więc myślę, że to wszystko z tego wynika.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, czy są jeszcze jakieś pytania? Chodziło mi głównie o pytanie o mniej odległą przyszłość, a o najbliższy mecz z Wartą Poznań, bo tak jak powiedział i trener, i Mateusz, no to spotkanie jest dla nas absolutnie priorytetowe i jedyne, o którym w tym momencie warto tak naprawdę myśleć. Skoro nie ma więcej pytań, <clears throat> jeszcze informacja dotycząca meczu, informacja dla mediów. Troszkę inna godzina, ale zasady się nie zmieniają. Akredytacje będą do odebrania na godzinę przed spotkaniem, czyli już od godziny czternastej.
Na wejściu numer sześć do godziny piętnastej piętnaście. Dodam tylko jeszcze, że to spotkanie dedykujemy najmłodszym kibicom Widzewa wspólnie z naszymi fanklubami. No, nastąpiła wielka mobilizacja i organizacja. Spodziewamy się ogromnej liczby dzieciaków, które zasiądą na trybunie B i chyba nie tylko tak naprawdę, więc to spotkanie też będzie miało dodatkowy pewien taki smaczek i wymiar, bo ta liczba naszych najmłodszych fanów będzie tutaj wyjątkowo, wyjątkowo duża, dlatego też zwracam na to dzisiaj szczególną uwagę. Dziękuję bardzo, tak? Sektor, sektor gości będzie udostępniony właśnie dla najmłodszych naszych kibiców. Nie możemy przyjąć w nim kibiców gości z tego powodu, że po ostatnim meczu ze Śląskiem no niestety są pewne uszkodzenia, głównie chodzi o infrastrukturę wodno-kanalizacyjną, czyli o toalety, więc ten sektor będzie otwarty, będzie połączony z resztą trybuny B, tak żeby kibice, którzy, ci najmłodsi kibice, którzy tam zasiądą, mieli możliwość skorzystania również z toalet, kiedy jest taka potrzeba, ale w innej części tej trybuny, więc tutaj kibiców gości nie moglibyśmy przyjąć w zamkniętym miejscu. Natomiast z naszej strony zapewnimy tym chętnym kibicom Warty Poznań, którzy będą chcieli się wybrać do Łodzi, możliwość obejrzenia tego meczu. Jeśli to wszystko, dziękuję serdecznie za udział w dzisiejszej konferencji. Dziękuję trenerowi Januszowi Niedźwiedziowi i Mateuszowi. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia w sobotę.